Szanowni Państwo, w ostatnich dniach do nas jako radnych Klubu Prawo i Sprawiedliwość, ale też pozostałych radnych Rady Powiatu Dzierżoniowskiego trafił projekt numer 113 dotyczący podwyższenia diet radnym koalicji rządzącej, a tym samym w konsekwencji obniżenia członkom Klubu Prawo i Sprawiedliwość. To jest projekt, który będzie głosowany na najbliższej listopadowej sesji Rady Powiatu, która odbędzie się we wtorek 26 listopada. My jako klub radnych jesteśmy treścią tej uchwały oburzeni. To dochodzi do tego, że po prostu nam jako radnym aktywnym, działającym obniża się, a za to koalicja rządząca wynagradza siebie, osoby, które pełnią funkcję przewodniczących Rady, jak również sam przewodniczący Rady, bo również dostają diety przewodniczących poszczególnych komisji i wiceprzewodniczących Rady. Uważamy, że to jest działanie, które ma na celu zdemobilizować nas do dalszego intensywnego działania, wystosowania interpelacji, zapytań w ważnych sprawach dla powiatu. Tak być dalej nie może, jesteśmy tą uchwałą zbulwersowani, jesteśmy radnymi oddanymi, którzy nawet za złotówkę mogą pracować, ale nie robi się w taki sposób, że się po prostu tą uchwałę wprowadza jakby bez szerszej konsultacji, omówienia ze wszystkimi radnymi.
Szanowni Państwo, wspomniał tu kolega o demobilizacji. Chcę zwrócić się do kolegów z koalicji rządzącej. W ten sposób nie uda nas się zdemobilizować. To, co proponujecie Państwo, jeszcze bardziej zmobilizuje nas do pracy na rzecz mieszkańców naszego powiatu. Natomiast dostrzegamy ogromną niekonsekwencję w działaniu koalicji rządzącej. Wynika z tego, że 13 osób decyduje o tym, co dzieje się w 100-tysięcznym powiecie, bez oglądania się na to, jak te wszystkie decyzje wpływają na sytuację poszczególnych mieszkańców. Chcę przypomnieć, że złożyliśmy projekt uchwały o zwiększeniu dodatku za wychowawstwo dla nauczycieli, kiedy jeszcze rząd Prawa i Sprawiedliwości o tym nie decydował. Koalicja rządząca powiatem dzierżoniowskim projekt ten odrzuciła. Chcę przypomnieć, że zwracaliśmy się wielokrotnie w interpelacjach i zapytaniach o sytuację powiatu, o sytuację edukacji i otrzymujemy informację, że wszędzie są braki finansowe, że za chwilę trzeba będzie uruchamiać kolejne kredyty. Dlatego ze zdziwieniem patrzymy na niektóre, naszym zdaniem, niekonsekwentne rozwiązania. Bo czy konieczny jest w roku 2020 zakup samochodu dla starostwa za kwotę 130 tysięcy złotych? Czy jest to element pierwszej potrzeby dla działania starostwa powiatowego, gdy jednocześnie planujemy 2-milionowy kredyt na dalsze Funkcjonowanie szpitala, ja nie mówię o ratowanie szpitala, ale funkcjonowanie. W naszym pojęciu projekt uchwały o zmianie wysokości diet jest pewnego rodzaju karą dla nas za to, że pytamy, że domagamy się odpowiedzi, że składamy interpelacje i nie zawsze zgadzając się z tymi odpowiedziami, szukamy odpowiedzi w innych instytucjach. Szanowni Państwo, będziemy to robili, tak jak tu kolega wspomniał, również za złotówkę diety, więc bardzo proszę o zastanowienie się, czy konieczne jest otwieranie kolejnego frontu po tym, jak Państwo złamali dobry obyczaj rad powiatu, nie zgadzając się na to, żeby przedstawiciel największego klubu radnych, klubu, który wygrał wybory w powiecie w roku 2018, miał swojego przedstawiciela w prezydium Rady Powiatu, a reprezentował w prezydium przedstawiciel ugrupowania, które wprowadziło tylko jednego radnego ze swojej listy. Kończąc, szanowni mieszkańcy, my jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości będziemy dalej tak samo pracowali, będziemy się przyglądali działaniom władz powiatu i zachęcamy, żeby Państwo również na to spoglądali z uwagą. Dziękuję bardzo.